Afirmacje, czym są, jak je robić i moje metody na stosowanie. Afirmacje to tak naprawdę krótki statement, krótki komunikat, który wypowiadasz sama do siebie w formie, w czasie teraźniejszym. Co chcesz osiągnąć, ale wypowiadasz go, ten mały statement, mały komunikat w czasie teraźniejszym. Na przykład powiedzmy, że pracujesz nad sobą i chciałabyś być bardziej skupiona, bardziej odważna. A więc powtarzasz: jestem skupiona, jestem odważna. Taki króciutki, króciutki komunikat samej do siebie. Są to kłamstwa, ponieważ to jeszcze się nie zdarzyło. Więc ja zawsze mówię, afirmacje to takie pozytywne kłamstwa, bo jak wszyscy wiemy, kłamstwo, które się powtarza wystarczająco długo, staje się prawdą. A więc takie oszukiwanie samego siebie, dopóty w to nie uwierzymy, działa cuda tak naprawdę. Ale co musisz zrobić? Pomimo tego, że powtarzasz te afirmacje, musisz zaangażować się emocjonalnie w nie. Musisz sprawiać, pokazywać, już kłamiąc nawet w cudzysłowie, że jest i tak jest. Musisz w podświadomości zasadzić te takie emocjonalne uczucie tego. Więc możesz chodzić, możesz krzyczeć, możesz podnosić ręce, jestem bogata, jestem szczęśliwa, jestem piękna i silna. Cokolwiek. Możesz również oczywiście powiedzieć, mam pieniądze, mam miłość, to co chcesz osiągnąć, dostałam promocję, jestem menadżerem. Krótki komunikat w czasie teraźniejszym. Jak ja robiłam swoje afirmacje, bardzo, bardzo, bardzo mi pomogło również w jakby przeniesieniu większej ilości afirmacji w ciągu dnia, gdy jechałam w samochodzie. Nagrałam swój własny głos z moimi afirmacjami na telefonie i jak jechałam do pracy, nawet jechałam 6 czy 7 minut w tamtym czasie, cały czas puszczałam sobie te afirmacje. Powtarzałam sobie je razem samą ze sobą, głośno i z pasją. To bardzo naprawdę pozwalało zmienić stan umysłu. A więc afirmacje, krótki komunikat, który jest w czasie teraźniejszym. Powtarzaj tyle, ile możesz, jak często możesz, powtarzaj w myślach, powtarzaj na głos.